Nowa informacja z polskich dróg. W Latoszynie na drodze krajowej nr 94 samochód osobowy najechał na leżącego na jezdni mężczyznę. Niestety życia 50-latka nie udało się ratować. Do tragedii doszło w piątek 26 maja po godzinie 22 na drodze krajowej nr 94 w Latoszynie. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że kierujący samochodem osobowym marki Audi 34-letni mieszkaniec Dębicy najechał na leżącego na drodze 50-letniego mężczyznę. Niestety życia 50-latka nie udało się uratować. Na miejscu zdarzenia pracowała policja pod nadzorem prokuratora. Ciało zostało zabezpieczone do badań sekcyjnych. Trwa wyjaśnienie wszystkich okoliczności zdarzenia. Wiadomo już, że kierowca Audi był trzeźwy. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.